Space Marine! Jestem Shaleigh.
Imperial Guard, we are Ultramarines.
I witam was ponownie. Co jest? Coś tam się przybugowało. No. Pięknie. A! No tutaj mamy iść. No dobra. Mój błąd. Jesteśmy. Pistowanie, prosimy nie wyłączyć systemu.
Second Replica.
Dojdź do bunka dowodzenia.
Another horde of greenskins are heading here from the south. Damn wretches get the source as well as any
Reinforce their position. Hold the line. And stay alive.
Aye, Lieutenant.
Gdzie jest dowódca? Nie jest i dowódca.
Thank the Emperor. Second Lieutenant Mira, two hundred and third Cadian Regiment.
Captain Titus, the Ultramarines. You are in command.
I'm all that's left, my lord. Unless my commanders rise from the grave. So far they seem content to stay put.
Lieutenant, the scouts have returned to forward base.
How many?
Two.
I sent out ten.
I tak dobry wynik.
That damn gun.
Mógł nikt nie przeżyć.
We don't have the numbers to make an assault. And as you might have seen, it's shooting down all our support vessels.
That is why we are here. Leave the gun to us.
Come with me then. I should warn you, my lords. We've got a slight orc problem down here.
Problemy z orkami to nasza specjalność. Dobra. Trzeba się przyodziać.
Genetic scan complete. Adeptus Astartes.
Odblokowano furię.
Access authorized.
Furia zastraszona dostaniesz poziom przeciwnikom. Będzie pełen użyj tab, wejść tryb furii. No tak.
What do you know of the Titans, Ultramarine?
Hmm.
Only that our troops were sent to guard the Titan Invictus at Manufactorum Ajakis. That was two weeks ago, and we've lost contact with them.
We need to reach that Titan.
Your fastest route is across the rail bridge behind the gun complex. It leads directly to the western gate of the Manufactorum.
Dobra.
Get me the field manual.
Pierw się trzeba przyzbroić.
This is like a bloody forge world and not a single tech priest in sight.
Gdzie tu jest jakaś amunicja?
Prosta droga. Prosta jak konstrukcja cepa. Ua! Ale machineria. I dziady wychodzą. No patrzę. Dawaj ta. Dawaj tej nam. Możemy się pokazać. Jest! To jest właśnie tryb furii. Dynamika, majestatyka i cały rozlew krwi. Ja wiem, że się powtarzam, ale jest po prostu w tej grze to jest po prostu majestatyka. No i dalej, biegniemy. No, chyba uzbrojenie nam się, nam się kłania.
I co?
E, same granaty. Nie za dobrze.
Co tak podpowiada?
Mhm. Tryb furii.
Aha.
No, my Space Marines. A, dostał kulkę między w oczy, a my poprawimy.
No trudno jest.
Dałoby się obsadzić działeczko pięćdziesiątkę. A. Jeśli nie, a to to wiem. To już nam nie musicie tego powtarzać. Poszło. Gładko jak masło. Gwardziści się trzymają, ale już nadchodzą żołnierze. Nie martwcie się. A. Zmienimy trochę taktykę. Obsadzaj działo. To pozwól mi tego użyć. Na nich. Na nich. Trzeba tylko uważać, żeby działko się nie przegrzało, bo jak się przegrze, to to jest po prostu umarł w butach.
Tak, że dobrze było trzymać na chwilę. Niestety, no niektórzy nie pamiętam, jak się przegrzewało. Długo się czekało na te święta, żeby się odnowił. Co jest?
Wszystko mają. Dobra, dobra.
The orcs are the trenches beyond the ruins.
O, wszystko.
Co to mi tych orków tu zwozili?
The orcs took it one nearly two weeks ago. Our unit was the only one before they gained control.
Dawaj, dawaj.
Now none of us
Mamy prawie mamy uaktywniony tryb furii. I nie zawahamy się go użyć. A, gdzie? Gdzie uciekasz? Menelu jeden. Jak?
Fajnie wszyscy robisz.
Co mamy? Łowc! Bolter łowca!
Bolter.
O.
Dobra, mamy ten bolter.
Coś a la karabin snaj snajperski.
That's where the orcs breached the gun battery. We haven't been able to make it inside the wall. There just aren't enough of us.
You have survived this long, but you are no longer alone. We will retake the gun. We will get your reinforcements.
Na wojnie zawsze możesz liczyć tylko na siebie.
I'll hold you to that, Captain.
A ta babeczka modyfikowana? Nie.
Nie. Gwardziści nie byli modyfikowani, byli to zwykli ludzie.
No to było taka.
We're heading back to the command post, Captain. Good luck.
Łowca Bolter. Dawaj to łowca Bolter. Ua. Ło.
Orcs on the high ground.
Hmm, chwila. A jak jest? Mhm. No myślę. Opcja chciałbym sterowanie w walce jest. Mhm. Nóż bojowy, miecz łańcuchowy. Mm. Topór energetyczny, młot energetyczny, nóż bojowy. Egzekucja, egzekucja. A z broni? E, Opcja dźwięk audio. Powtórz od punktu kontrolnego. Nie. Dobra, będziemy musieli sobie poradzić inaczej. O, właśnie o tego szukaliśmy. Headshot. Przepraszam. Ta gra mnie zachwyca jeszcze jedną rzeczą, mianowicie czasem po prostu nasze strzały potrafią przebić mur, ścianę, yy, skałę i nie jest to zrobione dla potrzeb gry, jest to zrobione dla ukazania po prostu realizmu, większego realizmu. I to naprawdę daje taki fajny efekt jak na wojnie w prawdziwym życiu. Ja mogę powiedzieć szczerze, że gra dla mnie jest y, zrobiona poprawnie, jest, przepraszam, wręcz przeciwnie. Bardzo dobrze jest oddany świat Warhammera, y, oddani nasi Marines, y, poznajemy ich historię, losy i dla większości to po prostu możemy sobie yy, dopowiedzieć sobie, czytając na, inter-, na internecie. Tutaj tak naprawdę nie ma coś się rozdrabniać, nie ma to z czego za przeproszeniem, żebym mówił, bo to co ja będę mówił, a nie chcę wam też y, mylić, ani wprowadzać w błąd. Dlatego każdy, kto jest y, zafascynowany światem Warhammera, powinien znać takie podstawowe zakony, podstawowe po prostu zagadnienia z tej gry. Historię i tym podobne. Ja nie chcę opowiadać za dużo, bo po prostu nie chcę nikogo prowadzić w błąd, nie chciałbym y, okaleczyć wiernych fanów, którzy na pewno mają więcej do powiedzenia niż ja.
Mm,
Mhm. Tak, kill them all. Pogadaj sobie do luftu. Zmierz się z naszym... Uhu. Zabić. Nie damy się. Nie damy się. Nie będzie tak łatwo. Hmm. Biegnij. A! Orki uciekają. A my włączamy tryb furii. I po prostu anihilujemy wszystko. Jesteśmy niepokonani. Co to, co to stu na jednego. My jesteśmy żołnierze, my jesteśmy grupa elitarna. Nas, nas wybierają za służby i za to, że jesteśmy najlepsi. Ja jestem Shaleigh i zapraszam was na czwartą część Warhammer czterdzieści tysięcy Space Marine. Do usłyszenia.